Z tej strony Dealer i
Xardinio.
Xardinio. Będę grał.
W grę.
<laughs> Będę brał w Slender. <laughs> W grę Slender. Zagram sobie, a Xardinio będzie mnie tutaj wspierał, bo się boję strasznie grać w takie gry. Straszna jest podobno, nie?
No jest. Bardzo.
Dźwięk mam dosyć głośno ustawiony, więc już się boję, jeszcze nie zacząłem grać, jeszcze mam czarny.
Tak, kisiel w gaciach.
O, fajne drzewka. Wszystko widzisz, maczki?
Widzę, widzę.
Dobra, shiftem się biega podobno. Coś można przybliżać, czy nie? O!
Jest zoom, ale... Na Z chyba.
Karteczki zbierać, tak?
Mhm, 8.
Dobra, opowiedz tą historię o tych schodach.
Co? A to nie ma nic do opowiadania.
Nie? To mówiłeś, że straszniejsze od tych schodów jest, nie?
No ja się bardziej bałem.
<laughs>
Bo jednak jak jest... Jak to był tytuł SCP-087, to tam jednak było to takie powtarzalne i tak...
No.
No, nic ciekawego ogólnie nie było, a tu jednak... Jednak może się coś nieprzewidywalnego zdarzyć.
Aha, no tak, tam ciągle po tych schodach i na końcu było właściwie straszne z tego, co widziałem.
Hmm? Wejdź do tego budynku.
No idę właśnie.
Powinna być jedna kartka.
Co to w ogóle to krzesło oznacza? Mogę coś zrobić z nim? O. O, na E jest przybliżenie, a na Q oddalenie. Normalnie jakby robotem chodził, słuchaj, dźwięk przybliżenia.
Nie? Może to krzesło daje sens życia w tej grze.
Że kartki są w losowych miejscach, więc trzeba wszędzie odwiedzić.
No właśnie mi się wydaje, że nie.
O!
To znaczy nie, ja bym powiedział tak, że one są...
Płytki, co to w ogóle jest? To jest basen jakiś?
Nie wiem.
<laughs> O, nie idę tam. O, tam też nie idę.
Znaczy, bo jak ja za każdym razem byłem w tym budynku, to była kartka.
No.
To chyba losowe podobno.
No to tak.
O, jest. Can't run. No nie mogę biegać w tej grze, nie mogę, na shift. To co can't run?
No kliknij myszką.
A. Jakie to intelligentne.
Bardzo skomplikowane.
O, słychać bębny, super. Ja już się boję. Już te bębny starczą.
Oj, w tych kontenerach też chyba powinny być. Powinna być kartka.
Mamy benzyn. Coś za mną chodzi. Ja już jestem skichany. Tu nie ma. Ja jestem czasem ślepy, więc jak zauważysz, to mów. O, jest, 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 jest.
Jest? Aha, jest, rzeczywiście jest.
Bo tekstury się załamują. Don't look or takes you.
O, już dwie. Brawo.
Brawo, nie? Kurczę, ja to jednak...
O, idź do tych kamieni tam, po prawej.
Gdzie masz kamień?
Obróć się w prawo.
Tam jest domek.
Albo w lewo? Nie wiem, obracaj się w prawo. O, i tam prosto, no.
Tu są kamienie. Tam też
No, powinno być.
patrzeć nawet. O, więcej klatek mam, jak patrzę w niebo. O. To są kamienie?
No a co? Było coś się dzieje. Nie patrz mu w oczy. Których nie ma.
<laughs> Nie ma tej kartki.
Jak nie ma?
Oszukałem.
Musi tu być.
No, wszedłem już wszystkie kamienie dookoła.
No patrz. Tu nie ma, nie ma. Trzy kamienie są, nie?
No.
Tu. Nie ma.
Dobra, to nic, to idziemy dalej, zanim bateria nam padnie. Latarce.
Ty mnie tu nie strasz. Nie mogę przejść. No to nie znajdę wszystkich kartek. Dobra. A to jest taka lokacja przecież, to powinna być. Może na... Jo! Był tam. Aż mnie dreszcze przeszły. Tak
No, a potem będzie gorzej. Mówię ci. Gorzej będzie.
ta siatka.
No, ogrodzenie.
Można przez to przejść jakoś?
A... Co? No nie.
To jest koniec mapy, tak?
No.
Kurczę, no to jak tu nie było.
Tylko zastanawiam się, po co ta postać tutaj wszedła, do tego lasu.
Nie wiem właśnie.
Nie czytaliśmy tej historii przed zagraniem i...
Wszedło. Weszło. <laughs> Nie czytaj. To zrób szybką lekturę, żeby się dowiedzieć.
To nie jest ważne.
Gdzie te kartki mogą być? Na drzewie? Na każdym drzewie mogą być? To ja zaliczę.
Na drzewach chyba też były.
Ja. Nie ma, nie patrz.
Oszczędzaj baterię.
Tak? Dobra. Ja tam nie muszę go widzieć. Będę patrzył w niebo. Coraz słabiej świeci. To jest ten budynek, nie? Czy to jest inny? Ej, tu jest co innego.
Nie, to jest ściana, o, to też będzie kartka.
I znowu mi wyskoczy, co?
No. <laughs>
Niech spada stąd. O, jest. Help me. Spoko. O, dodatkowe dźwięki. Wkurza się. O, był tam, ale nie tego, nie zaszumiało nie. Widziałeś go?
Nie.
Tak szybko <laughs> zmieniłem, że nie dotarło nawet do ciebie. Stał koło.
Dobra, ja tu mam lekkie lagi, ale... No.
Robią kisiel w mózgu.
Jest.
<laughs> Jakie to jest porąbane. Jeszcze jakaś lokacja tu jest?
Był gdzieś jakiś samochód.
Ja bez latarki nie zobaczę samochodu.
Jest tam.
Co jest?
Nie widzisz?
Nie.
Ja go gdzieś tam widziałem, tą postać.
Lepiej go nie widzieć. O! Byłeś tu?
No.
Gdzieś takie kręgi są. Ja pierniczę, nie mogę już. Zaraz wyłączę.
Już wymiękasz?
Ja nie jestem uodporniony na takie rzeczy. Ja w ogóle horrorów nie oglądam.
Ale ty nie oglądasz, tylko grasz.
Jeszcze gorzej. Weź się wszystko z nieba mnie zaraz wyskoczy.
O, jest karta, jest.
No, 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 no. Jest czwarty poziom.
O, już 4.
Ja jestem świetny. To już spocony już jestem. Tam coś jest. Widzisz?
Gdzie? Nie widzę.
Spuściłem latarkę, żeby nie było widać. Nie, to są drzewa. To. Może jak nie patrzę, to nie ukaże się, co?
No nie wiem.
Może mnie nie złapie. O, samochód.
O, tu też właśnie.
No to pięć.
A ja zebrałem tylko dwie. I... O! <laughs> Game over.
Coś. Koniec! A, dobra, już mi cieknie po rękach. Starczy. <laughs> Nie, nie to.
Co, już koniec?
No chyba koniec. Jak jestem zlany. Na pewno nie try again.
No jak nie?
Człowieku, ja już nie mogę. No ale czemu mnie chwycił?
Nie, wcale.
To ostatnie nie, powiem ci. Tak jak mnie chwycił. Wcześniej było straszne, ale to nie.
No, możemy.
<laughs>
Znaczy, ja to tylko oglądam.
Czekaj, ja sprawdzę. Dobrze, jeszcze mam miejsce.
No to jeszcze raz do tego domku.
A może idź prosto, czy prosto, to chyba prosto było takie wielkie, wielkie drzewo, gdzie też była ta kartka. Ale to chyba nie jest to.
Wielkie.
Ale to nie jest drzewo.
A co to jest?
Nie wiem.
Walec? Pal jakiś, rakieta. To na rakiecie też powinno...
No powinno... No to chyba nie ma.
Nie?
Nie. Nie jest, a jeden.
Yeah. Zobacz. Leave me alone.
Leave me alone.
Ach, jest, zaczynają się będę. Dobra. No to już wiem, gdzie są, no to będę miał 6 kartek, jak zdążę. Jak przeżyję. Co tam jest? Tam coś powinno być. Ale rzeczywiście latarka zaczęła przygasać. Idziemy na ślepo. Uuu. Dwie chyba. Nie wiem czemu. Dalej. O. Jestem taki zagubiony. Jeszcze się wszystko przybliżyło. Jak tak będę robił, to zaoszczędzę trochę energii.
Nie. Podobno jak włączasz światło, to więcej energii się zużywa. No a tak jest tylko w prawdziwym życiu.
Aha, to dobrze. Właściwie nie potrzeba tej latarki. Potrzeba. No i co, idę teraz ścieżką, a ten domek gdzie jest? To w ogóle inna lokacja. Całkowicie.
Już musiałem sobie mapę rysować.
No. No i gdzie jesteś, pacjencie? Tu jest coś pustego, tu coś powinno być. Jakaś przestrzeń. O, coś pisze.
W takim momencie.
No właśnie, jak ja tu sram w gajdę. Nie można pisać, jak sram gajdę. Ej, ta ściana to jest. Haha, on tam stał za tą ścianą. Wtedy, co ty nie widziałeś. On mnie też nie zauważył, że za niego patrzę.
<laughs> Tu wtedy była kartka, nie ma jej. A tu stał, tu w tym miejscu.
Tak?
No.
Nie wiem.
Znowu nie ma. Ostatnie miejsce. <laughs> Help me.
Uuu. No, ciekawe komu.
Uciekaj! Teraz gdzie? W prawo, w lewo, w prawo, w lewo. W lewo, co?
W prawo.
W prawo? W prawo wybrałeś, to idziemy w prawo. Ja nie wiem, czy tam gdzieś dojdziemy. Dalej pokazuj się, dwie kartki już mam.
No gdzieś na pewno.
No, zaraz ci zwędzę trzecią. Myślę, że to on specjalnie...
Był tam?
Wszyscy... Nie, nic nie było, wszyscy zesrani. Tylko nie ja. Zesrałeś się?
Nie.
<laughs> Oj, maczki, nie oszukuj, pewnie masz już w gaciach.
O, kamienie są po lewej.
No, widzę.
Skały.
Dawaj, wyskocz.
Dawaj sprintem.
<laughs> Haha, bo tak się wlekę cały czas. Widzisz, nie potrafię się tak przestraszyć, jak się przestraszyłem na niby. A zaraz to wyskoczy. Tu będzie, w środku.
Tak, od tyłu i z nożem.
Z nożem? On miał nóż?
Nie, nie, tylko to tylko moja wyobraźnia.
<laughs> No jakby mnie zabił na tym etapie, to bym się nie pogniewał. Wolę, żeby mnie zabił, niż żebym...
O, coś się dzieje.
Spadaj, falani. Nie dyskutuję z tobą na te tematy. Myślisz, że mi zaszumi ekran i o, już będę srał w gacie, nie? Tu nie ma nic koło tych kamieni. No, znowu tam stał. No już nie patrzę na ciebie, no. Spadł.
No to idziemy dalej. <laughs> Nie chciałbym być teraz w twoim pokoju.
<laughs> Dobra, idę tam.
Latarka wysiada. Jak latarka się skończy, to mogę nadal grać?
No możesz, ale to maksymalnie kilka sekund przeżyjesz.
No, latarka mnie aż tak chroni.
No to jest prawie jak Alan Wake.
Mhm. No tego domku teraz nie widziałem.
O, jest chyba.
Gdzie?
Po prawej stronie.
Nie ma. A, tu jest. Nie, to są...
To kółko zrobiłeś?
Ale jajca. A tu pewnie dojdę znowu z powrotem, co?
A wtedy gdzie skręcałeś?
Nie wiem już, bo przy tych kamieniach się pogubiłem.
Powiedz.
Kurczę.
Na pewno nigdy nie pójdę z tobą w prawdziwy teren.
O, było.
O.
Było. Próbował mnie zestać. Siatka. No szedłem wzdłuż siatki. To tu muszę iść teraz. A, tak to mnie nie przestraszy. Nie no, ja cały czas jestem strach. Teraz wyskoczę stąd. Dobrze, że mam długi kabel, to nie urwę od słuchawek.
Tylko nie uderz pięścią w monitor.
<laughs> Nie, aż taki nie jestem powalony. Dobra, o, coś jest.
O, jest tam domek? Jest.
Domek chyba.
No to sprintem.
Sprintem cisnę, jak mi wyskoczy. Ja chcę kartki jeszcze zebrać.
No to z łokcia.
Dobra, cisnę sprintem. A jak w domku będzie? Jeszcze go w domku nigdy nie widziałem.
Ale ja widziałem.
Tak?
No.
Jo, to tu jeszcze bardziej się zesrę. Nie lubię w pomieszczeniach, jak ktoś siedzi. Kurna maczkin. Po co mnie na to namówiłeś? Koniec już. Zesrany jest. Nie! Zabił mnie! Ja pierdolę, tarcze, dzięki. Ja nie mogłem się odwrócić.
Nie miałeś się bać, a nie śmiać.
Czemu się nie odwróciłem? Bo się odwróciłem o 360 stopni. Nie. Kurde, mówimy o tym, a i tak. Nie, dobra. Starczy. Nie, no, no. No to się wyłączy, nie?
No chyba. <laughs>
No jakbym sam grał.
No, o ja, gdybyś grał sam.
<laughs> To jest przed północą, 3 minuty przed północą.
No, przed godziną duchów.
<laughs> Dobra. To bawił się dealer i...
Xardinio. A Kamaczkin.
Xardinio się aż tak nie bawił, ale... Ale to dobrze się ze mnie bawi.
<laughs> No, okej.